Hejka, z tej strony Kondyss i witajcie dzisiaj w poradniku do mojego nekromanty pod włócznię z kości. Włócznia z kości jest obecnie jedną z najlepszych zdolności do walki na pojedynczy cel, więc zdecydowałem się właśnie wybrać tę postać do zrobienia Uber Lilith. Pierwsze podejścia będą już dzisiaj, jeśli oglądacie ten film na premierę, więc zapraszam was bardzo serdecznie na streamka na Twitcha, żeby zobaczyć to wszystko, co się dzieje live. Czy ją zabiję? Nie jestem pewien, mam około 50 podejść, bo tyle mam obecnie nafarmionych scrollów na TPK. Oczywiście robię to na hardkorze, robię to solo. W końcu zdecydowałem się na nekromantę. Barbarzyńca jest najtrudniejszą klasą do wysolowania Uber Lilith, więc trochę sobie tutaj za bardzo utrudniłem wyzwanie. Na razie z tego, co patrzyłem, to no, z tych najpopularniejszych osób, no to zrobiło to tylko jedynie Ben na trzech klasach i Alkaizer solo barbarzyńcą. Jeśli by się pewnie wgłębiło więcej, no to się znajdzie jakieś pojedyncze osoby, ale na przykład z tego, co słyszałem, w Polsce jeszcze nikt jej nie zrobił solo na hardkorze, więc może nawet będę pierwszy. Do tego właśnie potrzebuję bardzo mocny build. Dzisiaj właśnie dobijemy sobie level 100 na nim i polecimy już właśnie rozwalać system. I dobra, zabierzmy się na build, żeby tutaj też tego mega nie przedłużać. I co ja tutaj w ogóle mam? Itemy mam w miarę dobre, nie są idealne, ale tutaj część rzeczy, które po prostu są wymagane, nawet spełniłem. Ten build opiera się tylko i wyłącznie na stakowaniu w nieskończoność krytyka, stakowaniu właśnie tutaj obrażeń odsłoniętych i pomimo tego, że nie mam tego aż tak dużo, bo mam poniżej 400% kryta zwykłych, 170 kryta od kości, co łącznie daje tutaj 550 około tych obrażeń od kryta. Tak, mamy bardzo potężną moc, którą zawsze umieszczamy w amulecie i powoduje ona, że wrogowie, którzy odnieśli obrażenia od trupich macek, otrzymują maksymalnie 90% dodatkowych obrażeń twoich trafień krytycznych. Przy tym procencie jest X i to znaczy, że to się mnoży. Czyli w sumie no nie mam tego 550, tylko mam prawie 1000% obrażeń od kryta i powoduje to, że właśnie windujemy nasze obrażenia w kosmos. Więc inwestowanie w kryta, inwestowanie tutaj w obrażenia odsłoniętym celom robi naprawdę potężną robotę i wydaje mi się, że nawet to jest trochę obecnie zbagowane, no bo tak nie powinno być. Tak na przykład w dwuręcznej broni maksymalny kryt no to jest 60%, tak gdyby to było tutaj 80% w amulecie i tak byłoby to dużo.
A to jest mnożnik, to nawet się nie dodaje, tylko to się mnoży. Więc tutaj ten nekromanta pewnie zbyt długo nie przeżyje. Na pierwszym sezonie uważam, że zostanie znerfiony, więc jest to <laughs> idealny moment. Jeśli obecnie nie wiecie, jaką postać sobie zrobić, odpalcie nekromantę pod włócznię z kości. Tą postacią można levelować od pierwszego poziomu. Tak jak ja pokazywałem ostatnio nekromantę na napływ krwi, pokazywałem tam barbarzyńców pod tornado. Tym nekromantą możecie grać od pierwszego do setnego levela i według mnie jest mega fajny. Przejdźmy sobie po reszcie itemów, żeby tutaj też tak nie latać od jednego do drugiego. Po kolei hełmik, bezśmiertne oblicze, jedyny unikat używany w tym buildzie, nie jest wymagany w 100%, ale jest to jedyny hełm chyba w całej grze, który daje obrażenia od umiejętności trafień krytycznych. Co dopiero mówiłem o tym krycie, jak bardzo jest dla nas ważny, więc z chwilą, gdy znajdziemy ten hełm, robi robotę. Daje nam też te wybuchy z kości, daje nam maksymalną esencję, ogółem bardzo ładny unikat. Dosyć, dosyć prosty do znalezienia, więc też tutaj nie powinniście mieć z nim problemu. Dalej mamy zbroję i to, co mnie interesowało w zbroi, no to jest pancerz, to jest inteligencja i maksymalne zdrowie. Zamiast tego procentu obrażeń mógłbym mieć procent obrażeń od kości, to byłaby wyższa rolka. Mógłbym mieć procentową redukcję obrażeń. Ogółem zbroja dość defensywna, ale też tutaj ta inteligencja, fajnie, fajnie ją mieć, żeby tutaj chociaż minimalnie te obrażenia podbić, zwłaszcza że int tutaj, pamiętajmy, że jest mnożnikiem. Jako aspekt, bariera przy otrzymaniu obrażeń przydaje się bardzo przy mapowaniu oraz właśnie tak jak mówiłem, jest to build na Uber Lilith, więc z chwilą, gdy ona puszcza te takie pomniejsze ataki, to ta bariera robi robotę. Jest bardzo przyjemna, nie musimy się aż tak bardzo martwić tą, że dostaniemy jakieś takie dziwne one-shoty raz na jakiś czas, tylko pozwala nam taki mieć lepszy sustain. Rękawice, rękawice, ojejku, tyle można mówić o rękawicach u nekromanty pod włócznię z kości, ale tak. Szczęśliwy traf, maksymalnie 5% szans na uzyskanie podstawowego zasobu. Jeśli macie to na maksymalnej rolce, to wszystkie wasze problemy z esencją po prostu znikają. Tutaj oczywiście jest to build, w którym bardzo dużo chcemy spamować nad naszą włócznią. Chcemy, żeby kosztowała jak najmniej esencji i też jak najszybciej tę esencję zdobywać. Więc jest tutaj to naprawdę mocne i polecałbym wam bardzo, żeby tutaj się tym zainteresować. Dodatkowo oczywiście szansa na szczęśliwy traf, mega ważna sprawa, plus 4 do włóczni z kości wymagane. I jako ostatni stat obrażenia trafień krytycznych umiejętności kości, wydaje mi się, że jest to najlepsza rzecz. Jeśli macie problem, to szansa na kryta, ale tutaj wydaje mi się, że te cztery ustawienia są chyba najlepsze, ponieważ musimy mieć bardzo dużą szansę na szczęśliwy traf i wtedy sobie spokojnie ten zasób odzyskujemy. Obrażenia od trafień krytycznych nam się mnożą, więc jest to super sprawa, no i włócznia z kości wymagana. Jako moc legendarna, no to moc pasywna skostniała esencja zwiększa również obrażenia od trafień krytycznych kości. Czyli tutaj do maksymalnie 40, więc mamy te spokojnie takie 40% obrażeń od kryta, więc tak jakby z tych rękawic możemy mieć nawet 70% obrażeń od trafień krytycznych. No mega, mega mocna sprawa. Spodenki też tutaj podobnie patrzyłem, maksymalne zdrowie, inteligencja, redukcja obrażeń i pancerz. No tego pancerza nie mam, trafiła się siła, już lepszych nie znalazłem. Jako aspekt naznaczony, no to tutaj gdy zadajemy obrażenia, otrzymujemy tą premię do pancerza, też bardzo potężna moc. Wszędzie w zbroi, w klejnotach oczywiście rubiny. I jako butki tutaj, no z butkami też jest dużo kombinowania. I to, co wydaje mi się, że na Lilith będzie dla mnie najważniejsze, to jest właśnie szybkość ruchu.
Redukcja kosztu esencji, plus do trupich macek i plus do inteligencji. Ja dostałem tutaj plus do wszystkich współczynników, więc już też git sprawa. Ale jeśli chcecie sobie zrobić ten build pod bieganie głównie farmę, to zamiast tego plus do współczynników albo plus do trupich macek będziecie chcieli mieć szybkość ruchu po zabiciu elity. W związku z tym, że nekromanta nie ma żadnej zdolności ruchu, no to właśnie chcemy mieć tą szybkość ruchu po zabiciu elit i wtedy spokojnie mamy non-stop 200% maksymalne prędkości ruchu, no i jest to w miarę przyjemne. Tak jak widzicie, na naznaczeniu też akurat mam moc kodeksu, 8% szybkości ruchu. Po trafieniu krytycznym my ciągle krytujemy, więc mamy ciągle te 8% dodatkowe. No fajnie, gdybym miał 16, no ale nie mogę tego znaleźć. Jako brońka ja tutaj znalazłem 819 miecz, więc śmieję się, że to prawie był pradziad. No ale jest to w miarę ładny mieczyk. Mam inteligencję, obrażenia od kryta, pobliskim wrogom i główne. Oczywiście pobliskim wrogom i umiejętności główne są tutaj niepożądane. Chcielibyśmy inteligencję, obrażenia od trafień krytycznych, obrażenia od trafień krytycznych kości oraz obrażenia odsłoniętym wrogom. No i jako aspekt oczywiście atak podstawowy włóczni z kości sprawia, że wszyscy trafieni wrogowie poza pierwszym stają się odsłonięci. I co ważniejsze, odłamki włóczni z kości zadają dodatkowe 225% dodatkowych obrażeń. Jest to naprawdę potężny przelicznik i to jest moc kodeksu, którą właśnie zdobywamy w slumsach Gulranu, kiedy przebiegniemy je pierwszy raz, więc spokojnie właśnie od pierwszego levela, no od 25 levela, gdy już odblokujemy to wcześniej, ale gdy będzie to wasza pierwsza postać, pierwszy raz przejdziecie sobie slumsy Gulranu, będziecie mogli od razu naznaczyć ten aspekt u okultysty i praktycznie od tego levela, na którym to zrobicie, nie będziecie mieć już żadnych problemów nigdy tą postacią, więc jest to też bardzo potężny build na levelowanie i chyba właśnie najlepszy build na levelowanie u nekromanty, więc gorąco, gorąco polecam sobie spokojnie nim nawet zacząć. Amulecik. Ja akurat tutaj miałem duże problemy z amuletem. Potrzebujemy szybkość ruchu i musimy mieć redukcję kosztu esencji. Te dwa staty musimy mieć, a pozostałe no to oczywiście no jakaś redukcja obrażeń jest spoko, zmniejszony czas odnowienia jest spoko, tam plus do jakiejś pasywek, tutaj zwłaszcza to takie pasywki u nekromanty jak długie ramię śmierci są bardzo mocne, czy któreś pasywki z kości też są mega dobre, no ale ja tutaj niestety to jest jedyny amulet, który znalazłem, który ma i szybkość ruchu, i redukcję kosztów. Redukcja kosztów jest tutaj prawie maksymalna, więc no nie mogłem po prostu wybrać innego amuletu. Te dwa staty były zdecydowanie zbyt mocne, żeby tutaj kombinować coś innego. I tak jak wcześniej mówiłem odnośnie aspektu, odnośnie naznaczenia, no to te trupie macki dające szansę na kryta oraz to, że wrogowie otrzymują dodatkowe obrażenia, no to to jest tutaj potężna sprawa. Jeśli chodzi o pierścienie, no to tutaj mam, można powiedzieć, idealny pierścień, obrażenia od odsłonięcia, szansa na kryta, esencja i obrażenia od kryta. Jest to naprawdę potężne combo i tak jak widzicie, nie mam tutaj szansy na lucky hita, ponieważ wydaje mi się, że nie potrzebuję tego aż tak dużo. Obecnie mam 61% lucky hita, tak właśnie w okolicach 60-65 to już jest wystarczająco.
Musimy też właśnie pamiętać, że esencja jest praktycznie szansą na kryta dla nas, więc tutaj ewentualnie ten drugi pierścień możecie mieć właśnie bez tej szansy na kryta, tylko właśnie z tą szansą na szczęśliwy traf i ja dokładnie tak mam tutaj z drugim pierścieniem. Niestety, ale tutaj nie mam plus max do esencji, powinno tutaj być właśnie, że jeden pierścień ma to obrażenia do odsłonięcia, szansa na kryta, esencja, obrażenia od trafień krytycznych, dowolnie z kości albo zwykłe. A tutaj na drugim po prostu zamiast tego kryta powinienem mieć szansę na szczęśliwy traf, czyli właśnie tutaj mam szansę na szczęśliwy traf, mam kryta, mam odsłonięcie, ale mam to generowanie zasobów, które tutaj jest złym statem. W tym miejscu jakbym miał max esencji, to byłoby po prostu idealnie. A właśnie aspekt tutaj jest, że przy szczęśliwym trafie mamy szansę na wygenerowanie zasobu, gdy trafiam odsłoniętych wrogów. No, każdy wróg jest odsłonięty u mnie. No i to, że trafienia umiejętności kości zwiększają moją regenerację esencji. No, esencja jest dla nas najważniejsza, więc musimy też tutaj mocno o nią dbać. A tutaj patrząc tak mniej więcej po jeszcze statystykach, potrzebowalibyśmy mieć właśnie około 30-35% szansy na kryta. U mnie chyba najbardziej boli to, że na rękawicach nie mam tego kryta. Wciąż się tutaj gubię z tym, czy powinno tutaj być obrażenie od kryta, czy właśnie szansa na kryta. Patrzymy to tak, że dla nas maksymalna esencja jest również szansą na kryta i to jest dzięki zdolnościom. I właśnie sobie przejdźmy przez to po zdolnościach, tutaj wam też opowiem o tym wszystkim. Pomimo tego, że jest to w miarę prosty build, to jednak tutaj ma te takie lekkie niuanse, które sobie warto też wiedzieć, o których warto tutaj posłuchać. Więc sobie polecimy po kolei. Kościane odłamki, tutaj też ze wzmocnieniem, które bazowo daje 8% szansy na kryta, więc już sobie policzmy, to mamy dodatkowe 8%. Policzmy 30%, żeby było prościej. Tymi kościanymi odłamkami mam 38%. Potem nasza włócznia z kości ze wzmocnieniem dolnym, która daje nam dodatkowe 5% szansy na kryta, czyli 30 plus 8 plus 5, już 43% mamy szansę na kryta. Bierzemy sobie martwą energię, niedoskonałą równowagę, okrawane mięso. Dalej raz krwawą mgłę, raz wybuch zwłok, ponure żniwa 2, paliwo śmierci 3, długie ramy śmierci 3. Tutaj w trupie macki ja dałem 5 na 5, żeby tutaj mieć to mniejsze odnowienie. Krwawe kule. I tutaj dalej. Ząbkowane ostrze zwiększają szanse na kryta moich kości. To sobie policzmy 1% na każde 10 esencji. Ja esencji mam 190, mogę spokojnie mieć 250, zaraz do tego dojdę, więc liczmy właśnie 250, czyli dodatkowe 25%, czyli mamy z tego już 43 plus 25, to mamy już 68% szansy na kryta. To oczywiście 3 na 3 ząbkowane ostrze, złamanie z przemieszczeniem też 3 na 3, no i strzępy też 3 na 3. Samotna warta, Memento Mori oraz inspirujące przywództwo też na maksa. No i skostniała esencja, zwiększone obrażenia za każdy posiadany punkt esencji, też mega ważna sprawa. Nawałnica kości, która daje nam 20% szansy na kryta, więc gdy ją uruchomimy, to mamy dodatkowe 20%, to już jest 88% szansy na kryta.
Księga Umarłych, ofiarowanie wojowników, szkieletowi magowie ofiarowanie na esencję i golemy ofiarowanie na obrażenia od trafień krytycznych. Czy tak jak mówiłem, mam te 68-88% szansy na kryta i trzeba jeszcze doliczyć po użyciu trupich macek 27%, maksymalnie 30%, czyli z tych 68 już mam 98% szansy na kryta. Gdy użyję na wojownicy kości mam już 115, więc nadal mam zbyt dużo. W teorii gdybyśmy tutaj wpakowali jeszcze minimalne odnowienie, to właśnie w amulecie, to chyba bym już tutaj miał te praktycznie 100% szans cały czas. I wtedy bym się nie martwił, czy w rękawicach mieć tą szansę na kryta, czy nie mieć. Zazwyczaj jeśli chcecie to bardzo min-maxować, to już to właśnie maksujemy esencją i to możemy sobie zwiększać z mistrzostwa, czy to właśnie jeszcze spotki, które daje nam plus 50 do esencji. To tak spokojnie nawet możemy dochodzić do 300 esencji, gdy mamy tutaj już wszystko bardzo dobre, tak jak ja pokazywałem. W samym moim hełmie mógłbym mieć plus 10 esencji więcej, to jest ten dodatkowy punkt szansy na kryta. Jest to też o tyle fajny build, żeby sobie tak wszystko dodawać do siebie, liczyć, min-maxować, ulepszać. Tak jak mamy u barbarzyńcy, to po prostu mamy takiego kloca, który zawsze działa. Tutaj też to zawsze działa, ale możemy te takie malutkie fragmenciki właśnie, o kurde, mam 98% szansy na kryta, chcę mieć 100, tutaj mam 250 obrażeń od kryta, mogę mieć 270 i tak tutaj dziubać, dziubać, dziubać. Jest to właśnie bardzo przyjemne, żeby sobie zrobić taką idealną postać. Widzicie, jak ja tutaj wciąż praktycznie w każdym miejscu mam coś, co mogę zmienić. Nie mam ani jednego itemu, z którego jestem <laughs> zadowolony. No dobra, akurat ten pierścień jest zajebisty i jego nigdy nie wymienię. <laughs> Ale poza tym, no to każdy item jeszcze mam do wymiany, a już mówię, że idę na Uber Lilith. Ale dobra, nie szalejmy tutaj aż tak bardzo, tylko sobie pójdźmy jeszcze do drzewka mistrzostw. I tutaj widzicie, że już mam praktycznie skończone drzewko, no bo mam tylko jeszcze dwa levele do wbicia, 8 paragonów. Pełne drzewko macie też w opisie, żeby sobie też oczywiście kliknąć, nie musieć przewijać filmu i sprawdzać cały czas. Ale tutaj sobie też szybko przelećmy. W pierwszym miejscu gniazdo glifu ofiarność. Tutaj sobie zbieramy ten mój taki standardowy start, jak już widzieliście po barbarzyńcach. I pierwsza tablica to jest przeszczep kości i glif grabarz. Tutaj sobie widzicie, że zbieramy tą zręczność, żeby mieć bonus za grabarza. Bardzo ważne zabicie wroga daje ci zasób i jeśli wbijemy 50 level, to bardzo szybko chcemy przejść na górę, nawet tutaj nie interesować się tymi wszystkimi bonusami, tylko jak najszybciej wejść tutaj po ten bonus właśnie z pokrzepienia, bo to jest max esencji, zabicie daje nam esencję, dookoła też zabicie daje nam esencję, jest to bardzo ważne. Potem możemy sobie to wyjąć nawet, ale dopóki właśnie biegamy na samą Uber Lilith, to sobie wyjmę. Ale dopóki biegamy, to jeden czy nawet te dwa punkty tutaj wsadzone daje nam bardzo dużo i też na sam początek gry to wam da bardzo dużo. Dalej tutaj idziemy najpierw na prawo, wybieramy sobie trupożerstwo, a pod glif bierzemy nadużycie, które też jest mega ważne. Na samym początku też oczywiście to nadużycie chcecie sobie dać tutaj. Ten grabarz jest dopiero na sam koniec. Was najbardziej interesuje na początek nadużycie i oczywiście też esencja. Tak akurat ten build jest oczywiście już na endgame, ale w tym miejscu ta ofiarność i w tym miejscu ten grabarz wymieniacie sobie właśnie na nadużycie i na esencję. To są najważniejsze dwa glify dla nekromanty, ale tutaj już pokazuję tą wersję końcową, więc też tutaj oczywiście wierzę, że umiecie czytać. Widzicie, co jest lepsze, co jest gorsze.
I tutaj chyba nawet tego wam nie musiałem mówić, ale <laughs> wolę o tym przypomnieć, że te dwa glify tutaj, obrażenia odsłoniętym celom, obrażenia od trafień krytycznych, umiejętności głównych są najważniejsze, więc też tutaj, jeśli to dopiero zaczynacie, macie niski level, to sobie wstawcie je w tych miejscach. No. Tutaj idziemy właśnie po to trupożerstwo, bierzemy sobie tutaj obrażenia wrogom okaleczonym. No i potem jedziemy już na górę, bierzemy sobie zapach śmierci jako glif nasycanie. Idziemy dalej, tutaj sobie zbieramy też oczywiście obrażenia od kryta. No i jedziemy tutaj na sam koniec po glif, tak jak widzicie tutaj esencji. Nie zbieramy tutaj krwawej jatki, ale właśnie tutaj sobie jedziemy tylko i wyłącznie po obrażeniu umiejętności głównym. Tutaj bierzemy niby te moce na umocnienie, ale my się na tym buildzie nie umacniamy. Te dwa punkty są dla nas, można powiedzieć, stracone. Idziemy tylko i wyłącznie po tą zręczność tutaj. Widzicie, te 7 zręczności daje mi aż 14% obrażeń trafień krytycznych. Takie dwa punkty dają mi dosłownie więcej obrażeń od kryta niż te rękawice. Więc jest to też naprawdę tutaj niesamowite, jak możemy z tych paragonów sobie wzmocnić naszą postać. Więc dobra, jakby ktoś sobie chciał tak na szybko zobaczyć ten filmik, no to macie ofiarność, tutaj grabarz na tablicy przeszczep kości, tablica trupożerstwo, nadużycie, tablica zapach śmierci, gniazdo glifu nasycanie, no i tablica krwawa jatka z glifem esencja. Mam nadzieję, że ten build wam się spodoba, mi się gra nim mega dobrze, ale też już tutaj powoli czas na inne klasy. Zabiję Uber Lilith, czas na druida, potem czas na Łotra, więc też tutaj do pierwszego sezonu trzeba się ze wszystkim wyrobić. W ten czwartek mamy developer update odnośnie pierwszego sezonu, więc też się dowiemy wszystkiego o sezonie, znaczy wszystkiego, przynajmniej daty startu, więc to nam wystarczy. Zobaczymy, co tam będzie. Pamiętajcie, żeby wbić na streama, może akurat wam się uda wpaść, kiedy zabijam Uber Lilith. To akurat nie jest idealnie film o tym, ale wiem, że będzie się o to milion osób pytać, zwłaszcza jak tutaj przychodzicie z YouTube'a i nie oglądacie tak streama. Ja gram na hardkorze, więc mam dostęp do zwojów ucieczki i do mikstury, akurat nie mam tej mikstury przy sobie, unikania śmierci. Więc chwilą, gdy otrzymam śmiertelne obrażenia, otrzymuję tarczę nieśmiertelności na 2 sekundy i w tym czasie jestem nieśmiertelny. Więc w tym czasie też mogę się steleportować do miasta i wrócić, aby spróbować kolejny raz walczyć z Lilith. Czy to jest dobre, czy to jest złe, to już zostawiam każdemu do opinii. Są osoby, które uważają, że hardcore przez to jest prostszy niż softcore, ale z drugiej strony, dlaczego są tylko dwie osoby znane, które zabiją Uber Lilith solo na hardkorze? Skoro to jest takie proste. <laughs> Więc tutaj mogę dać podstawowy argument. Skoro to jest takie proste, zrób to sam. Ja uważam, że Nekromanta pod włócznię z kości jest najprostszym buildem do zrobienia Uber Lilith solo na hardkorze, ale wciąż jest to mega, mega trudna rzecz. Więc jeśli ktoś zrobi ją solo hardcore barbem, chylę czoła. Jeśli ktoś zrobi ją solo hardcore sorką, chylę czoła. Jeśli ktoś zrobi ją solo byle jakim buildem, to już chylę czoła, bo to jest trudne. A czy jest łatwiej na hardcore, czy jest łatwiej na softcore? No widziałem kogoś, kto napisał, że w końcu zabił Lilith po 1500 prób. Jeśli ja bym miał 1500 prób, to bym ją zrobił też na barbarzyńcy. Ale my jesteśmy tutaj ograniczeni trenowaniem, więc Jeśli bym sobie zrobił najpierw na softcore postać, żeby potem ją zabić na hardkorze, to byłoby też prościej. Sam też opieram się na przykład na filmach na YouTubie, ponieważ inaczej nie miałbym dosłownie szans, żeby najpierw nauczyć się jej mechanik i potem próbować podejść. Tylko już znając same mechaniki i ucząc się walki już tak z pamięci mięśniowej, to jest <laughs> wciąż bardzo trudne. Więc dajcie znać, czy wy zrobiliście solo Uber Lilith, czy to na softcore, czy to na hardkorze. Jeśli zrobiliście to na hardkorze, to też tym bardziej dawajcie znać, ponieważ chcę wiedzieć, czy będę pierwszą osobą, która zrobi to solo na hardkorze. Więc dawajcie znać, zostawcie też subskrypcję na kanale, zostawcie łapkę w górę, żebym też tutaj wiedział, aby <laughs> więcej o YouTube'a dbać. No nie mam czasu tak robić non-stop filmy na YouTube'a, ale takie buildy, gdy już kończę, gdy już będę przechodził na kolejną postać, tutaj też na każdej postaci takie 2-3 buildy chcę robić. Widzimy się na YouTubie, widzimy się na Twitchu, dbajcie o siebie, hej, papa, hej, bye bye. Dziękuję bardzo wspierającym, dzięki którym jestem w stanie robić tak dużo filmów. Jesteście wspaniali.